<laughs> Ej, zobacz, co ja zrobiłem, ty. Puściłem auto, nie? <laughs> I wysadziłem. I chłop już nie wyjdzie. <laughs> Już nie wyjdzie. Nara, frajerze. Ty, ktoś tu biega, halo. A gdzieś ty w ogóle polas? Po co tam? Tu ma tyle domków, on polas na jakieś te... Zapiździejewo.
I have second key.
I don't care. Co?
ZW miałem tu na chwilę.
A. Na kiełbachę.
Właśnie wiem, co nie?
No czuję właśnie. Dawaj na dropaj.
Gdzie jest?
Za mną jedź. To ci powiem, pokażę, co było. O Jezu, walnąłem w ten... O fucking shit, dobra, to bot. Moje full auto jest tragiczne.
Dobra.
To ty?
Nie.
Dobrze, to cię zabiję. Lutnij sobie. Zostawiłem jeszcze. Ty, ja czekaj na chwilę. Poczekaj. Poczekaj na chwilę. Wejdź, wejdź, coś sprawdzę. To ci czekaj, czekaj.
Jo, granata mi wrzucisz.
Nie, nie zginiesz, chłopie. Jezu, nie to. <laughs> Dobra, nic już. <laughs> Chciałem się zblokować. Ale nie da się na schodach. Co nie twoje, to nie dotykaj. Kolego. Skąd ty jesteś? Lepkę rączki, co?
Lunetkę masz?
Nie. Kupiam.
Jadę. Co ma za MK poka?
Chujostwo.
Te gówno ma.
Na serio, no.
Jadę zarąbać ich wszystkich. A potem ciebie. Ty, wiem, co zrobię, ej. Ja wiem, co zrobię, ty.
O.
<laughs> Jak będą w aucie, nie? <clears throat> To ty podjedziesz, ja będę na pasażerce i granata odpalę.
Nie, tak.
<laughs> W ręku go puszczę.
Nie, te 4.
Nie, no to uciekną. Od granata, <laughs> od najda nie ucieknie nikt. FBI open up.
What?
Negusy. Coś mi brakuje. A, luneta. Hello.
No.
Dobra, ja już teraz jestem jamą.
Go use secret key. It's my map.
Co, mam cię zabić? No dobra. <laughs>
Co? No, czekaj. Żebym się nie pomylił, który to ty. Weź niech wysiądą.
Nie, wsiadaj, giniemy wszyscy naraz.
Sit down, sit down.
Wsiadaj.
O, po polsku.
Ej, wait, wait, wait.
O drugi.
A bo dobra, jedź za nami, ja ich porobię. Kurde. Weź. No nie. Dobra. Zabiję na sobą na razie. Odpalę tego najda. Tylko weź, jedź za nami, żeby to było nagrane. Żeby to widzieli wszyscy.
No już?
Albo blisko mnie, ej, blisko mnie. Ej, co jest? A. Ty, masz kluczyk?
What the fuck, man?
Serio?
What the fuck is this?
Weź jego monetę. Uratujesz go. Ej, take the coin. And review.
<laughs> Ej, zobacz, co ja zrobiłem, ty. Chodź tutaj.
Co?
Weź monetę i chodź tutaj. <laughs> Ale to jest złe.
Can you revive me? Man, please.
Co mówi?
Ej, chodź tu, patrz, co zrobiłem.
Green. Wow.
<laughs> Patrz. Puściłem auto, nie? <laughs> I wysadziłem. I chłop już nie wyjdzie. <laughs> Już nie wyjdzie.
Thanks.
<laughs> Jedziemy.
How me succeed?
Ej, masz jego coina, nie? <laughs> Ja mu pomogę.
Spokojno.
Jedziemy. Ej, Green. Come on, let's go.
Can you revive me, man? Please. Take my chip and run.
Co? Polak?
The best teammate.
<laughs> Człowiek skurwiel.
Это однозначно репорт.
No, no, don't report, no.
Ну нахуй ты так делаешь, блядь? Пиздец.
Jedź, uratuj tego ziomka.
A to tu jest.
No. Nawet zielonego nie podniosę, nie? Monety nie wezmę stamtąd.
<laughs> Po co zrobiłeś reporta dostaniesz?
O nie, reporta dostanę. Ej, ja nie mam amunicji, jakby co. Plecy. Odezwał się ten, co ma bana na tydzień, czy tam na dwa.
Dałem.
No i zaraz kolejny będzie. A wiesz, że teraz on się zlutuje i nas porobi?
Domyślam się. Wtedy ty go porobisz. Powiedz może się pomyliłem. Myślałem, że to ktoś inny. Powiedz, że mi znaczników nie widać.
No, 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 no. What the fuck?
<laughs> A ten zielony co tam robi, ty?
You dead, man.
A co ma robić?
<laughs> Nic nie zrobi. No nic.
Ty to specjalnie zrobiłeś, czy co?
No nie no, kliknęło mi się, sorry.
O, zabił się. 4.
<laughs> Kliknęło mi się, no co ja zrobię? Nie gram tyle co ty.
Kurwa.
<laughs> Jeszcze raz, ej.
Nie.
Ej, wysadzimy się? Chcesz się rozerwać? Dropa. Dawaj na dropa.
Dojdź se z buta.
Co za idiota. Podnoś.
To co mnie bijesz?
No chłopie, dostałeś raz. Ja cię nie znokowałem.
A na co on czeka? Tamten zielony. Zamiast wyjść z gry, to na co on czeka?
Ej, jedziesz czy nie na dropa?
Okej. To daj, ty się lecz.
Ty. Jak się przysiada?
Gdzie drop jest?
Wiesz, co mógłby zrobić zielony? Mógłby zginąć tak blisko, nie? Tego wyjścia i możemy sięgnąć monetę. Jedyna opcja.
Hey, guys.
What's up?
Hey, hey, hey.
How you doing? Are you okay?
Stupid questions.
Please, please don't report.
Stupid questions.
To jest moje jedyne ze 100 kont. Nie, nie reportuj, please.
Jest już...
Co? Jak on zginął?
Kto? 604 miał, tak?
Ale nie, jakby ktoś go dobił? Nie, nie wiem, co tam się stało. On miał noka. Jedziemy. A gdzie jest nasza? Tam.
No miał noka, ale chyba zginął, tak?
Dobra, nieważne, nie wiem.
Ja pierdolę.
Chłopie, ty się tu modlisz, czy co?
Daj mi prowadzić.
Co za cham. I marnuje tę amunicję, nie? Najlepszą. Ty jesteś <laughs> nienormalny, ty. Siadaj. Nie strzelaj, chłopie. Masę kieruj. Tylko nie strzelaj mi w trójki. Które są i tak zbite do zera.
O, tu kolejny rzut. To ten sam.
Nie, to jest ten sam chyba. No.
Dawaj, jedziemy jedynkę w
A czemu ten żółty jest tam? Co on tam robi? Uuu.
Nie wiem.
Chłopie, nie marnuj tej amunicji. Ty jesteś normalny? Ty. Na boty? Ja chcę wygrać jednego, ej. Na pamiątkę. Co za... Nienormalny człowiek.
Daj mi prowadzić.
Pa, jedzie nasz zabójca. <laughs> Masz. Cześć.
No debil.
<laughs> Właśnie auto się pali.
No weź.
Chłopie, znokowałeś mnie, to ja ciebie. 1-1.
Dawaj, tego zabijemy.
Ej, yellow, take me. Take me, yellow. Ej. Pajek i złodziej. Nokować go?
Nie. No to nie nokuj go.
What the fuck?
Daj mi.
Sorry, sorry, bro, sorry.
A co mówię?
<laughs> Daj mi. No nie. No i patera. Pyk. Co?
You are so pussy, what the fuck?
Żyje?
I report you, man.
No, bro, no. O nie, nic nie widzę. Chodź, uciekamy. Siadaj. Chodź, nie, nie, nie bij go. Boże, chłopie. Teraz go podniesiesz, on cię zabija, nie?
Nie, nie podniosę go.
Ja muszę... Nie no, podnieś. Ej. Dobra, uratuję go. Wait, bro, wait.
Wow.
I have coin, wait. Jedziemy. Dawaj, nie strzelaj mi w opony.
Nice, nice.
Bro, wait, I got you, bro.
Nice, nice pussy.
Nie, bo mi motor zabrałeś.
Co?
Motor mi zabrałeś. Czym ja teraz pojadę? A tu taczka jest.
Było coś tam, no. <laughs> Żółty dwa noki. Wraca do gry.
Czy ktoś tu jest?
Kurwa, rozpierdolony ten UAS jest.
Tam pieprzysz.
No zobacz jak taką prędkość jadę.
Ty, a nie zginę czasami?
Nie.
Ktoś tu jest! Nie gadaj! <laughs> O, bo czy to ty? Nie.
Nie. O, upadasz.
Żyję. Rozumiesz, że ktoś to był?
Ledwo.
To jest chore.
No i dalej jest. Rzut leci.
Widzę go.
Kurwa, dostaję. Masz auto?
Nie. Pomóż.
Kurwa, ty zobacz, czym ja jadę.
<laughs> Chłopie. Ja tu mam szóstkę strefy nad głową i dwóch typa. To ty?
No jadę, jadę.
Tymi granatami mnie <laughs> rzuca, nie może nic trafić. Tu jest za murkiem, ej, dosłownie tutaj.
To granata rzucam.
Nara, frajerze.
Szyszka.
Jo, zabij mnie. <laughs> O nie! Ja muszę uciekać. Weź mnie zabierz. Ja mam zero. Przejedzie mnie jeszcze. No, podjedź, podjedź, podjedź. Go, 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 go. Nie wierzę w to. Lewa, lewa.
Ty hełmu nie masz.
Ja nic nie mam. Weź, bujaj się, bujaj się. Na domki, na domki jedź. Na wprost.
Tu typy by.
O Jezu. To nic. Przejmiemy teren. Dwójka została. Jedź na domki. Maksymalnie będzie jeden tylko ziomek. O Jezu, na podwórko stanął. Masakra te. Z tymi ludźmi.
Jadę, jadę. Chuj jest orężado. Ty lewa, ty, ja.
Where?
Idzie.
Jest za domkiem. Proszę. Nie, nie wychylaj. No na czas gramy teraz. Już musimy, chłopie. 20 meczy zagrali. Nie kuś losu, nie? Trzeba wyjdę tutaj na to. Twoje?
Do jego. Dawaj, skurwysyna.
Jest! W końcu! Widzowie, zostawcie suba. Do tego wina.